Witamy serdecznie, jest z nami Bartek Przybyła. Bartek, pierwsza runda taka troszkę wyrównana, druga runda, trzecia już tak zaznaczałeś swoją przewagę. Tak to wyglądało też z twojej perspektywy?
Tak, pierwsza runda bardzo wyrównana. Dominik trafił mnie mocnym prawym prostym i prawym podbródkowym. I no w pierwszej rundzie tak jeszcze nie wszedłem w ten pojedynek, już w drugiej się rozkręciłem i tą presją cały czas siedzeniem na Dominiku zwyciężyłem tą walkę.
No była właśnie duża aktywność, w sumie z jednej i z drugiej strony.
Tak, z jednej i z drugiej strony.
Dominik też bardzo tam próbował często podbródkowe, to też widziałeś je, bo dość często jakby mijałeś
No, szczerze mówiąc, to nie za bardzo ja widziałem, po prostu już nawyk unik i nie wchodziły po prostu.
instynkt. Pierwsza runda to można powiedzieć, że tak w sumie badałeś jeszcze, co możesz zrobić. W drugiej i w trzeciej już zacząłeś jakby kombinować po swojemu.
Tak, no tak jak trener bardzo dobrze podpowiadał Daniel, żeby przepuszczać tą pierwszą akcję Dominika i skontrować już po tej akcji cały czas przejść do przodu.
No i co? I teraz w tej chwili troszkę odpoczynku, jak będzie wyglądała?
Teraz trochę odpoczynku i 15 wyjeżdżamy do Gruzji na kolejne zgrupowanie przygotowujące do Mistrzostw Europy do 22 lat.
No właśnie, cały czas intensywnie, prawda? Zgrupowania, zgrupowania i teraz też za dużo tej przerwy nie będzie.
No nie będzie od stycznia cały czas na zgrupowaniach. Więcej jestem poza domem niż w domu, ale cieszę się z tego, bo zawsze o tym marzyłem i tak chcę spędzić <laughs> swoje życie.
Taka praca.
Taka praca, tak.
Gratuluję jeszcze raz wygranej, no i do zobaczenia na kolejnej gali.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.